Dzisiaj przeanalizujemy praktyczny przypadek wdrożenia mapowania strumienia wartości. Przykładem będzie firma transportowa X. Nie będę tego zmieniać przez opis wszystkich metod, żeby nie robić zamieszania. I przeanalizujemy cały proces tworzenia usługi dla klienta i ustalimy jego graficzną mapę. Najpierw obserwujemy procesy i wykonujemy pomiary czasowe każdej czynności wchodzącej w skład tworzenia usługi. Pierwszym krokiem jest przyjęcie usługi od klienta lub w ogóle wyszukanie najpierw klienta i znalezienie odpowiedniej oferty, następnie jej wybranie. Po wybraniu oferty można wtedy przejść już do właściwej obsługi klienta, polegającej na szczegółach wykonania usługi. No i po wstępnych ustaleniach też oczywiście pracownik logistyki analizuje otrzymane zlecenie transportowe otrzymane od klienta i jeszcze ostatecznie podejmuje decyzję o jego przyjęciu bądź odrzuceniu. I można właśnie z tych czynności, które wymieniłam, już wyodrębnić pewne działania, które możemy już wpisać na naszą mapę, takie jak na przykład wyszukiwanie ofert. Druga czynność to obsługa klienta i trzecia czynność to analiza zlecenia. Oczywiście mierzymy, ile to czasu zajmuje. Na przykład mapę tworząc tylko dla jednego rodzaju ładunków lub dla jednego rodzaju klientów, no to już musimy wybrać sami, co chcemy przy tej mapie tym razem przeanalizować. Po otrzymaniu, po akceptacji tego zlecenia można już przystąpić do realizacji usługi. Należy tutaj pracownik logistyki powiadamia kierowcę o miejscu załadunku i dokładniejszych szczegółach. I tutaj też może właśnie już mamy pierwszy taki zapytajnik, bo tutaj mogą wystąpić różne problemy, tak? I to już musimy akurat na tym przykładzie damy ten problem, że właśnie tutaj wystąpiły Problem z niepełnymi danymi. Chyba jest to dosyć częsty problem w logistyce, więc będzie tutaj idealnie pasował. I do naszej mapy możemy dodać kolejną czynność, jak przekazanie danych. I taka uwaga, że już dajemy pierwszy problem, czyli braki w danych. Jeszcze cofając się do zlecenia, może być też tak, że tutaj możemy analizować to zlecenie, ale może musimy każde zlecenie dawać do działu prawnego lub do innych osób decyzyjnych i wtedy mamy okres oczekiwania, aż ten dany dział da nam odpowiedź, czy możemy przyjąć to zlecenie. W związku z tym możemy też tutaj dać też kolejną czynność, jaką jest oczekiwanie na decyzję, co jest tak naprawdę już od razu można przyjąć, że jest pewnym marnotrawstwem. Ale dobra, wracając, czyli tak, kierowca otrzymał dane, dojeżdża na załadunek. Tutaj możemy też już dodać taki problem, że występują problemy z adresem. Następnie, no ale dobra, problem rozwiązany, zmarnowany czas, ale dobra, kierowca przystępuje podjeżdża pod załadunek, przygotowywuje swoje dane, jest sprawdzany. No i kolejny problem, czyli w miejscu załadunku nie mają jego danych. I tutaj też zapisujemy ten problem w takim razie. I znowu jest marnacja czasu, znowu ktoś rozwiązuje ten problem. Ale dobrze, powiedzmy, że po 15 minutach jest już rozwiązany problem i następuje załadunek. I tutaj też oczywiście, znaczy tak, wiadomo, że te wszystkie błędy nie zawsze wystąpią w trakcie jednego wykonywania usługi, ale ja uważam, że najlepiej jest podać je wszystkie na tą mapę, wszystkie możliwe, które wystąpiły, które po prostu zauważyliśmy, które mogą mieć wpływ na wykonanie tego zlecenia. I tutaj na przykład na załadunku może być problem z niewłaściwym zabezpieczeniem ładunku i po prostu także dopisujemy to na mapę. Kolejnym działaniem jest już transport na rozładunek. No i tutaj też występują takie problemy jak na przykład awarie, czyli nie wiem, można też temu było wcześniej zapobiec poprzez sprawdzenie pojazdu, poprzez przegląd techniczny. Problemem też może być wybieranie złych tras, jakichś Niepotrzebnie długich, niepotrzebnie ciężkich lub z zakazami lub z innymi jakimiś robotami drogowymi. I dlatego to marnuje i paliwo, i opłaty drogowe, i zużywanie się środków transportu, no i też oczywiście czasu. Może to też prowadzić i do kar naliczanych przez klientów, no bo usługa nie jest wykonywana na czas. No i już końcowym etapem usługi jest rozładunek towaru u odbiorcy. No i tutaj też oczywiście mogą wystąpić problemy, które mogły być wcześniej, które można było wcześniej zapobiec, bo na przykład klient stwierdzi, że jest uszkodzenie towaru, to być może poprzez złe zabezpieczenie ładunku albo załadunek już uszkodzonego i na przykład nie było dostatecznej kontroli, żeby to sprawdzić, lub występują jakieś właśnie braki w ładunkach, które też nie zostały zauważone wcześniej. I tutaj tak naprawdę rozwiązanie problemu jest najdroższe, bo cała usługa została już wykonana i żeby z powrotem dowieźć jakiś towar, no to trzeba teraz ponosić kolejne koszty. I teraz, gdy mamy już stworzoną całą mapę, dodajemy też oczywiście, gdzie powstają wszelkie decyzje. No i teraz taki etap bardzo istotny, bo sprawdzamy wartość dodaną, które czynności dają wartość dodaną, czyli nie są żadnym marnotrawstwem, ale są bardzo istotne z punktu widzenia klienta. I ja tutaj wartość dodaną podaję jako obsługę klienta, załadunek, transport bez przerw ustawowych, rozładunek z powiadomieniem klienta. Cała reszta to są czynności, które nie dodają wartości dla klienta i powinny być wyeliminowane lub usprawnione, bo wiadomo, że nie wszystkie czynności można wyeliminować. I gdy już mamy taką mapę, to możemy przejść do analizy strat w przedsiębiorstwie, czyli tego, co możemy usprawnić z tego, co nam zostaje i też z wartości dodanej. Wiele strat tak naprawdę już wymieniliśmy na tej mapie, już dopisywaliśmy w trakcie, ale oczywiście to nie jest jeszcze koniec i staramy się znaleźć jeszcze więcej strat. Znajdujemy je gdzieś pomiędzy tymi czynnościami, w środku, gdzieś niezauważalne, po prostu szukamy. Możemy też się wspomóc nazwami strat i na przykład szukamy strat, jeśli chodzi o bezczynność pracowników.
I szukamy, dlaczego wystąpiła gdzieś ta bezczynność i szukamy przyczyn po prostu, że na przykład oczekiwanie na decyzję oraz niezbędne informacje. Możemy też stratę na przykład jeśli chodzi o wady, czyli źle wykonana usługa, czyli tutaj też sprawdzamy przyczyny, dlaczego, jakie mogły być przyczyny tego, że ona została źle wykonana, czyli na przykład awarie maszyn podczas transportu, błędy kierowców podczas kontroli pozaładunkowej, błędy pracowników spedycji przy odbieraniu informacji od klienta, przekazywanie nieodpowiednich informacji od spedycji dla kierowców o adresach, trasach wyboru, czasach załadunków i rozładunków. Kolejna strata to nadprodukcja i też można ją oczywiście do usługi porównać, ponieważ zbędne przemieszczanie się kierowców to może być na przykład taka nadprodukcja. I dlaczego ona występuje? No bo na przykład kierowca nie ma dostatecznych informacji o adresie lub jeździ z jednego magazynu na drugi, z miejscowości, nawet jeśli są to miejscowości o 5 km oddalone, to po prostu marnuje, tak? I jeździ po prostu i wykonuje nadmierną usługę. Dalej kolejny jest zbędny ruch pracowników. I na przykład tutaj też, jak pracownicy na przykład spedycji muszą wykonywać mnóstwo jakichś zadań, bo na przykład jest bałagan w dokumentach i szukają bardzo długo jakichś dokumentów, albo mają nadmiar formularzy, albo nawet brak tych formularzy, nie mają instrukcji i po prostu marnują czas, chodząc po prostu niepotrzebnie. I na przykład jeszcze można dać stratę niepotrzebne przetwarzanie, czyli na przykład gdy wyszukuje się oferty, które, nie wiem, są niezgodne z trasami, jakimi się poruszają kierowcy, pojazdem, który się posiada, czasem wykonania, czy nawet kosztem. I zaznaczamy te wszystkie zidentyfikowane straty na tej mapie. Oczywiście jeszcze, jeśli w poprzednim etapie tego nie zrobiliśmy, to wyliczamy też oczywiście, ile czasu są wartości dodane, a ile czasu inne czynności, które nie dodają wartości. I dopiero po zebraniu tych wszystkich informacji można przejść do procesu tworzenia nowej mapy, czyli stanu przyszłego, czyli jak to może wyglądać, gdy wyeliminujemy te straty, te marnotrawstwo, zaoszczędzimy, pracownicy będą efektywniejsi, pozbędziemy się bałaganu, dodamy odpowiednie działania, usuniemy te, które są niepotrzebne.
I możemy też w ten sposób od razu wyliczyć, o ile nam się skróci w ogóle ten proces, o ile się usprawni, a nawet można wyliczyć, o ile spadną wtedy koszty. I ta mapa może być właśnie podstawą do wdrażania metod i technik Lean Management w danej firmie. W kolejnych nagraniach będę się zajmować właśnie określonymi metodami i technikami, jak będę właśnie walczyć z tymi stratami, które były wykazane na tej mapie.